Siemaneczko wszystkim. Dzisiaj piękny dzionek, także obowiązkowo w terenie. Byłem sprawdzić fotopułapkę. Fajne tam nagrania prawdopodobnie będą. Tak z grubsza tylko przejrzałem. Widziałem, że się byczki nagrały. Jak będę w domu, to tam zmontuję jakiś film i wrzucę na kanał. No ale u mnie jeszcze widziałem, że większość nosiła. Z tych, co się nagrało. Nosiła jeszcze tyczki na głowie. Chwilę się kręcę. Może jakąś godzinkę, no i jest tyczunia jakaś, ale to będzie prawdopodobnie z tego, co widzę, to będzie zeszłoroczna. Ona za mną jest. Jeszcze nie podchodziłem do niej. Tak się tylko rozglądam, czy jeszcze tutaj czegoś nie ma. Czy nie leży coś. Bo widzę, że po tropach tutaj byki były świeżutko, dość niedawno. Widać. Tropy są. Tylko nie chcę ich, kurczę, wystraszyć gdzieś, żeby tutaj ich nie najść. Dobra. Stąd widać tą tyczunię. Tak, to będzie stara, bo liśćmi przykryta. No ale jest zawsze coś. O. Leży. No jest. Kolejna stara tyka. Dobra, dźwigam. No to będzie z zeszłego sezonu. Nie starzej, nie dłużej. Dłużej nie leży. Sądząc po pieczęci i po stanie. Ładna. Nieduża, ale jest.
Dziesiątaczek. Spoko. Spoko. Nawet taka tyczunia mnie cieszy. Dobra. Ja będę się zwijał. Jak jeszcze coś znajdę, bo mam kawałeczek do auta, to do Was wrócę. Tymczasem powodzenia w terenie. Trzymajcie się. Cześć.